Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Witam was w Rainbow Six Siege, tak jest, Rainbow Six Siege. W końcu trochę taktyki na kanale, a nie jakiś golf, Paladins cały czas. Co to ma znaczyć? Nie ma, trochę taktyki, trochę kurwa zajebistej gry, a nie. Idziemy z tym tematem. Co to mam? Mam Vigila. Nie widzieliście wcześniej Vigila. Vigila mam. Dostałem ze skrzyneczki, ze skrzyneczki, z pakietu w sumie świątecznego. Także cieszę się. Na święta dawali pakiecik, a w sumie dawno grałem w Rainbowa. Z dwa tygodnie co najmniej nie grałem. Także widzimy się w akcji.
Op biohazard container.
Jedziemy, barykadujemy. God damn it. Isz. Jak ja się cieszę, że w końcu gram w Rainbowa znowu. Mm. Tak dawno w Rainbowa nie grałem. Co by tu, co by tu, czym by tu się zająć? No, pójdę tędy. Cyk. O!
Ten seconds remaining.
Gdzieś to jest dron? Jest. Gacia, bitch.
Five seconds to insertion.
Nice. Chwila, muszę ściszyć troszkę grę.
Protect the biohazard container at all costs.
Jest za głośno. Hmm. Co ja kurwa robię? Coś, coś, coś było słychać, ale nie wiem co. Okej, okej, okej. Oni tu są, to my, dobra. Tutaj główne wejście, dobra. Nice. Mamy killa. Słyszę psy. Mogą iść z tamtej też. Nie ma. Nie ma. Są, są stópki czyjeś? Nope. Ktoś się wjebał od góry. Idziemy na górę, na górę, na górę. Chyba wiem gdzie. No, tutaj jest, tutaj jest wyjebane. Yep. O Boże, jakim dobrze idzie. Nie, nie wychylę się. Może mają glaza, nie wiadomo. Popatrzmy tutaj.
Op four, last stop standing.
Wow, został ostatni. Gdzie on może być? Dobra. <clears throat> Nie będę odpierdzielał, poczekam tutaj. Dobra. Zabity. Gdzie? Tam zginął? Jest na zewnątrz chyba.
You will be detected if you remain in this area.
Uuu. Nie wiem, czy tego Maverick nie zabił, ale nie jestem pewien. O, dobra, nice.
Victoria.
Da, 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 da. Gdzie był i kto to był? O, to Nomad. Okej. Dobrze wiedzieć. Runda druga. Cyk, bronimy. Bronimy znowu. Kogo by tu wziąć? Czy Mira tu przyda? Niezbyt, myślę. Weźmy Frost. No. No, weźmy Frost. Frost jest fajna. Jej maty są zabójcze. <clears throat> No, ładuj mnie. What you doing? No.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Eee, hmm. Mam taki pomysł, że w sumie...
Op four drone located the biohazard container.
Kurwa. No. Zrobimy tak. Tutaj. Mata. Mata szmata. E, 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 X D. No. <laughs> Będę muszę tu wejść, czyli na pewno zrobimy matę tutaj. Jak mogę w ogóle. Mogę. Dobrze. Czy tu się przyda?
Ten seconds remaining.
Hmm. Tu może być...
Five seconds.
Hmm. Nie. Gdzie indziej. Gdzie indziej i myślę, że...
Protect the biohazard container at all costs.
A może tutaj? To jest taktyczne miejsce, nie? Bo wiecie, ktoś sobie idzie i tak... O, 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 i go nie ma, nie? I leży. Nie wzmocniłem nic. Ale... A tam, tam nic nie wymaga wzmocnienia z tego co wiem. Tylko ta jedna duża ściana. Ktoś się wzmocnił? Ochu! Boże, ten cel. Niech ja to wzmocnię. Ale wiem skąd idzie yy, Twitchka. O, widziałem. O kurwa! Akurat musiałem się teraz podrapać po nosie. Ja jebie. O, tu jest! O kurwa. To jest dziura. Z prawej nic nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma. Skąd ona się to kurwa wzięła? Dobra, tam jest Maverick. Dziurki robi. Tam jest ta Twitchka chyba nadal na dole. Kurwa. Czy on się chce zjebać w dół? Czy to to spadło? Mm, kurde. Hmm.
Kur. Nie, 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 nie. Ciii. Dobra. Dalej te dziury na kurwie. Co on tu chce zrobić? Wow! Gdzie? O ty kurwa! Kajżeś była? O nie. Ech, porobiła mnie dziura. Do kebi, jest, jest, jest tu. Tutaj! O shit.
Prevent further access to the biohazard container securing pod.
I teraz nas rypią, nie?
The hostage.
Chociaż nie jest dwa trzy, w sumie nie jest tak źle.
Further access to the biohazard container.
Jest szansa, że to porobią. Mata! Mata moja, moja mata kogoś porobiła. I to tamta dalsza. Nie, no mógłby go dobić. Bo do kebi ją podniesie. Cze, cze, czemu nasz kite chciał do, kurwa, kamery strzelić? Czy on jest jakiś pojebany? No, z lewej są, z lewej. No, było słychać.
One friendly operator remaining.
Na dole? Chyba na dole.
The biohazard container.
Tak! Kolejna mata. Tak, mówiłem, te maty są dojebane. Tak, dobiją, dobij.
Stop the hostiles from securing the biohazard container.
Nice. Woo! Ja zabiłem tamtego! On go nie dobił!
Four eliminated. Mission success.
Wow! Tak! <laughs> Ja. Widzicie? To jest najlepsze miejsce, to jest zajebiste miejsce na tą matę. Kiedy możecie, to tam kładźcie. Ona jest dobra, dobra w tym miejscu. Bo ją praktycznie nie widać, jak się idzie tak od dołu. Dobra, to skąd byśmy poszli? Stąd. Może Glaza? Glaza, lubię Glazem grać. grać. To jest chyba postać, którą gram najczęściej. Jest bardzo fajny. O Jezu, polecam go naprawdę. Jest mega. Mega zajebista postać. Operator. Zajebista postać, operator. Dawaj! Dawaj, gro. Chcę zabijać, chcę mordować. Tuf. Dobrze. Ciekawe, gdzie jest bomba.
Find the biohazard container location.
Gdzie oni mogą być? Oby nie w piwnicy, bo troszkę będzie chujnia dla mnie.
Nicely done. The biohazard container has
O, o, jak fajnie. W dobrym miejscu nawet. Ale mają kawirę, kurwa, jak ja jej nienawidzę.
A jak na pudełku? <gasps> Fuck! Ale to zjebałem. O, Vigil, Vigil. Hmm, czy oni są w tamtym miejscu?
Ten seconds.
Czy tam jest jakieś takie z zewnątrz wejście?
Five seconds to go.
Mm, chyba, chyba mam pomysł. Mal, maluczki, ale mam.
Biohazard container located. Proceed to its location.
No dobra, wyrypali kamerę. Oho! Wow, wow! You son of a bitch! O kurwa, on tu idzie, nie? A nie, to nasza Aszka chyba to wyjebała. Nie, nie wiem. No dobrze, dawaj termite. Powiedz mi, gdzie on jest. Aha, tu ktoś był i zginął. Dobra, jebać. Jebać zatem. Tu był Vigil. Patrzę górę. Dobra, góra wolna. Tu gdzieś jest. Ale i tak zasmokuję. Uuu! What? To jest nasz! Ja pierdolę, czemu go postrzeliłem?
Secure the room. Protect the biocontainer. Securing the container.
O chuj, o chuj! Dobrze!
Op four eliminated.
<laughs> Boże, mój cel. Ja jebie. Wygrana! To będzie krótki odcinek, ale mam dla was jeszcze kolejny odcinek z golfa na dzisiaj, więc mam nadzieję, że się cieszycie mimo wszystko. Więc dzięki za oglądanie. Mecz dojebany był, dojebany, jestem drugi, yeah. Także widzimy się w kolejnym odcineczku, bye bye.